Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. W trzecim pojedynku z Knightem, dwa poprzednie przegrane, no, na, na Knighta trudno się wygrywa. E, no i co? Gramy przystanią w Loch, więc e, jako że poprzednie dwie gry były mocno takie eksperymentalne, takie wiecie, no, e, no nie gra się tak zwykle, więc e, może ta będzie trochę inna. Zaraz zobaczymy, co, e, co my tutaj sobie możemy zagrać. Pierścień pokrewieństwa maszyn w Loch mogłoby być dosyć ryzykowne. Stracić w pierwszej turze już balistę. Wisior mistrzostwa. Wyszkolić więcej kapłanów i potem sprzedać pewnie. Chyba że coś się zmieniło, zaraz zobaczymy. Eee, kontratak. Nie, nic się nie zmieniło. O, dostałem chrupki. Eee, dobra. Mm, to teraz tak. Eee, no. To w takim razie zagramy sobie. Jeszcze nie wiem co, bo tutaj <laughs> będę chrupał w międzyczasie chyba. Wolumin magii przywołania brzmi ciekawie na Loch, a widzę, że Knight jest w humorze do grania rzeczy, których się też zwykle na turniejowych bitwach nie gra. A sąsiad jest w humorze na wiercenie, więc nie wiem, jak bardzo to słychać. Eee, bo przed chwilą chyba nie wiercił. Zapomniałem, co daje sen łucznika. Fajne całkiem, bo tu widzę, że jest dosyć mocny boost właśnie w stronę łuczników. Co daje sen łucznika? E, zestawy artefaktów. Heroes pięć. Sen łucznika szukamy. Sen łucznika. E, wszyscy strzelcy przesuwają się w tył po pasku inicjatywy trzydzieści procent wolniej niż zwykle w czasie strzelania. O kurde. Nieźle. To można by się strzelać tutaj dosyć mocno. Oj, przycięło mi się coś. No nie, dobra, okej, wszystko gra. Jak wszystko gra, to w takim razie... No nie wiem, ile mnie, na ile mnie będzie słychać, bo teraz to ewidentnie ktoś, kurde, przesadza. E, dobra, wracamy do fazy tutaj już robienia Herosa, bo niestety coś się zaczęło dziać, że komputer trochę mi się ściął, a to nie powinno mieć miejsca przy tej konfiguracji sprzętowej. No i dodatkowo jeszcze mogło mieć, nie wiem, jakiś wpływ na to, to że właśnie ten sąsiad tutaj coś wierci. Mm, bo dziwnie się zbiegło z tym, jak zaczął. Więc cóż. Możemy zagrać sobie albo silny, silnych łuczników, bardzo silnych łuczników, albo po prostu Yy, w przywołanie jak da. No ale chyba, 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 <laughs> chyba, chyba. Chyba w przywołanie iść nie będziemy. Więc coś takiego by się tutaj sprawdziło pewnie najlepiej. Yy, oczywiście bez tego mroku, tylko yy, co w zamian? W zamian sobie weźmiemy jakieś szczęście może. Yy, to za chwilę się o tym przekonam. Może zagramy taką standardową przystań, naprawdę standardową, z, z jak największą liczbą e, boostów do ataku. Łaska w loch jest zawsze spoko. Magia przywołania, no widzicie jak mnie kusi, ale, ale nie zagramy tego, nie tym razem. Ech, magia światła. Światło, kurczę, można chyba zagrać. Zaraz zobaczymy, co my z niego mamy w sumie. Eee, obrona tak. Kontratak nie. Moc prędkości nie. Eee, co z tego światła tu jest? Przyspieszenie jest ze światła. No to w sumie przyspieszenie, oczyszczenie, odporność na magię, wskrzeszenie. Nie, dobra, nie ma co się rozdrabniać. Zagramy szczęście jak da. Witalność oczywiście. Łucznictwo, no bo idziemy w set łucznika. Ekspert obrony mi nie jest już na razie potrzebny. Drugi raz przywołanie, no kurde. Empatia. Jak to teraz działa? Hmm. Empatia spoko. Może dobiję, nie dobiłem już tego szczęścia, trzeba było brać poprzednio, no tak, faktycznie. Hmm. To co, pierwszy raz od którego, od iluś tam odcinków, od można powiedzieć x odcinków, chyba nie trzeba iść na... E, zapomniałem tego usunąć. E, chyba nie trzeba iść na środek. Mamy sześć kafli, dorzućmy sobie jakieś artefakty. Może coś do inicjatywy? To byłoby całkiem fajne. Znaczy nie to, tylko ogólnie do inicjatywy byłoby całkiem fajne cokolwiek. Grając na lo, loch Wajszana. A Wajszan to może być magia mroku, więc też nieprzyjemnie. A jak dezorientacja? O kurde, nie, nie pomyślałem o tym. Ty, miałem oczyszczenie. A, mówię, a Knight dzisiaj w humorze nagranie takich właśnie takich właśnie nietypowych buildów to może być i nietypowy loch.
<laughs> Laszlo jeden wiedzy. <laughs> No, mamy eksperta kontrataku, łaskę. Kurde, no chyba trzeba pójść na coś właśnie takiego, co można hajs wydać. No. Jakby był na przykład pierścień inicjatywy. No nie, nie ma. Są moralki. Mam miejsce na płaszcz? Nie mam. E, to jest też fajne. Kula ognia. To, to ile tych strzałów? Trzy. Siła osiem. Ale tam też jest zajęte, bo to przez łuk. Dobra, idziemy w takim razie dalej. Torba złota bez dna zawsze spoko. Coś tam do szczęścia sobie dorzucę. Właśnie, ja uzbierałem aż tyle szczęścia. Z czego to wszystko powpadało? Z butów, tak? Z tego i z tego. O kurde, to faktycznie fajnie. Bo jak na brak pójścia na środek, to ten build musiał być dosyć konkretny. No i co? No i weźmiemy sobie oczywiście, kupimy jednostki i, i chłopów przerobimy na strzelców, bo szesnastu chłopów na strzelców i czterech kapłanów, mimo że wiem, że akurat to strzela, ale, ale na karze boskiej. Dobra, zróbmy, żeby wtopy nie było, bo nie lubię. To on szybszy, więc będzie jeszcze szybciej strzelał. W loch to zawsze ten. Zawsze. No może nie zawsze, ale w większości przypadków. E, oczywiście ten pan. Wjeżdżający, wjeżdżający, żeby nie było złudzeń. I teraz tak, mamy trzynaście kafli. Myk, myk. Jakieś powiadomionko z Discorda muszę wyciszyć, ponieważ Ponieważ yy, mi to trochę może przeszkadzać. Teraz tak, mamy szesnasty level, pewnie chciałbym wyższy. Yy, ale nie chcę zbyt dużo oddawać. Czy... Tak, oddam czapkę. To jest git. I już ataku dostałem mniej, ale za to trochę obrony więcej. Mm. <laughs> Ja nie wiem, czy jak sobie tego nie wezmę, to nie mam tak mało wiedzy, że nie będę tego mógł rzucić. E, <laughs> więc, więc sobie dodam trochę do ataku strzelców, bo to zawsze spoko. No i co? I mamy loch w wykonaniu ofensywnym. Ofensywny loch, oj, oj, oj. To teraz powiem, że ciężko może być. E, bo muszę zastawić, kurde, łucznika, a jednocześnie... Mm, no dobra. Czyli to jest mrok, ofensywny mrok. Idziemy sobie tutaj. Tu nigdy nikt nie staje. O, patrzcie, jaka ładna budowla. Myk. I tu dwa minotaury się przechadzają. Więc ofensywny loch kontra bardzo ofensywna przystań. Ciekawe, kto ma lepszą inicjatywę. <laughs> Chyba on. dziewięć, tak, to na pewno jest mrok. I, i ma masę ataku. Kurde. Dobrze, że mam masę obrony. Jesteśmy, że tak powiem, jeden do jednego prawie. Prawie no. Mm. Muszę oczywiście. Nie mam odporności żadnych. Ale muszę zastawić jakoś. Zrobimy tak. Ja muszę tego łucznika jakoś zastawić na pierwszy ruch. Tak zrobimy. Będzie do wyboru do koloru celów. I nawet lepiej, tak. O kurde. Ale się ustawiłem. A dobra, da się temu zapobiec.
Myk. Dawać mi te morale, bo kurde, bez morali to będę cienki. Ta pani bez aury? Bez aury. Dobra. No to co? One shotting, tak? One shooting. Co prawda, no tak, odsuńmy się, to będzie można później jeszcze. siedemnaście sztuk. To bardzo mało. pięć, dziewięć, fajnie. pięć. Ej, czemu? Straszne to jest. Naprawdę straszne. No, serio? Łaska. Fajniutko, teraz tak. Przed smokiem trzeba się kryć. Ale on może wszystko zrobić. To, to nawet nie ma sensu przed nim się tutaj... Yy... No jak on mi wjedzie, to nie jestem w stanie tego, temu zapobiec po prostu. Dostanę shota na, na mój core tak naprawdę. Ojejku. No i leci dezorientacja i pewnie tyle mam z gry. To nie? A dobra, okej, okej, to nie ma problemu. Zupełnie nie ma problemu. W zasadzie Hydra nie żyje już. <laughs> Podeszła pod fanatyka, darmowy ruch. Tylko jak ten smok będzie miał szczęście, to nie fajnie. Jezu, faktycznie to jest darmowy ruch. No smok musi wlatywać w fanatyka i dostanie też kontrę potężną. trzydzieści pięć ataku, to on ma prawie tyle samo co on defa. O, świetnie, widzicie jaki... Mhm. Trzy laka, no pięknie.
To jest po prostu coś aż głupiego. Ja miałem pod niego grę zrobioną. To jest w ogóle niepoważne. To jest w ogóle niepoważne. No. A to był błąd, który przegrał mu grę. Bo teraz mogę zrobić wjazd silniejszy niż, mu, niż bym... No weźcie mu, rzućcie cokolwiek, przecież on jest po to zrobiony, żeby... Nie sięgnę, ale sięgnę tutaj. cztery, pięć, cztery. Dobra, jest. Fajniutko. Teraz tak, chłopem trzeba bić hydrę, może się uda uderzyć dwa razy. Łucznik na razie jeszcze zablokowany nie jest, to spoko. Kurde, ja nie pomyślałem o tym w ten sposób, że tutaj to można było w ogóle nie stawiać jednostki, ale z drugiej strony, gdyby on się ustawił odpowiednio tą panią, to mógłby po prostu bezpośrednio mi łucznika zablokować, uderzyć, nie? To też niedobrze. Ech. Jak tu nie ma nic niesamowitego, to to wyciągnę. Jak teraz wejdzie jakieś dezo czy coś innego, no to już może być, chociaż w sumie, no czym on ma mnie tu bić? Jak przed chwilą zmarnował ruch na Minotaurze. Minotaurze? <laughs> No tak. Oj, oj. Ała. Myk. Dobra, fajniutko. Gryfa musiałem, bo by się nadstrzelał za bardzo, a tak z tego, a to mi nie na rękę.
To co? Czas zabić smoka. Czyli typowa taktyka na przystań jednak jest skuteczna. Ale trochę się zdenerwowałem tym łucznikiem, przyznam. Myk. <laughs> No kurde. Chyba, chyba się spodziewał może mniejszego defa u mnie. Nie wiem, czegoś takiego. Bo... No bo ten... No bo tak. Bo tu widzę taktyka taka typowo, właśnie mówię, rozrywkowa. No. Także cóż, ten odcineczek taki na pocieszenie po poprzednich dwóch dziwnych porażkach. <laughs> Dzięki za gierki, Knight. Były ciekawe, ciekawe. Tylko ten moment, wiecie, już, już. <laughs> Dobra, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się, cześć.